Gazeta Finansowa, Beata Tomczyk, dzień dobry Państwu. Idą upały. Zgodnie z rozporządzeniem z listopada zeszłego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego możliwe, że przy nadchodzących upałach, a raczej bardzo prawdopodobne, że zostaną zamknięte duże centra handlowe, ale nie tylko, bo i magazyny. Ale co jeszcze i dlaczego właściwie zostaną zamknięte, opowie nam pan Krzysztof Poznański, który jest dyrektorem zarządzającym Polskiej Rady Centrów Handlowych. Dzień dobry panu.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie dyrektorze, czy ja przesadziłam, mówiąc o tym, że centra handlowe będą zamykane?
Nie przesadziła pani, jest takie niebezpieczeństwo. To niebezpieczeństwo jest rzeczywiście bardzo wysokie, ponieważ po pierwsze z powodu wojny w Ukrainie, no i związanych z tym kłopotów energetycznych, ale również z powodu gorącego, upalnego lata występują w tej chwili braki energii. Wiemy, że w zeszłym tygodniu mieliśmy taką sytuację, gdzie Polska musiała posiłkować się energią od sąsiadów i obawiamy się, że takich sytuacji może być więcej.
Panie dyrektorze, może tak gwoli jasności wyjaśnimy, o co chodzi z tym użyciem energii a centrami handlowymi.
Rząd w listopadzie zeszłego roku zmienił rozporządzenie dotyczące dystrybucji energii i mocy maksymalnych używanych przez odbiorców energii elektrycznej i w tym rozporządzeniu zmienił te minimalne progi energii, które mogą być pobierane przy ogłaszaniu konkretnych stopni zasilania. Ta zmiana spowodowała to, że przy, jeśli wystąpią takie ogłoszenia, jeśli będą ogłaszane wyższe stopnie zasilania czternasty, piętnasty do dwudziestego, to centra handlowe, czy budynki biurowe, czy sklepy wielkopowierzchniowe będą musiały znacząco ograniczać swoją działalność, a to znaczy, że będą w praktyce musiały się zamykać, będą musiały ewakuować klientów i zamykać się.
Bo chodzi o to, że nagle może zostać wyłączony prąd.
Nie, to nie, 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 nie do końca tak jest. Chodzi o to, że użytkownicy otrzymali wyliczone przez dystrybutorów, przez tak zwane O S D, czyli operatorów systemów dystrybucyjnych, minimalne, maksymalne poziomy zużycia energii przy określonych stopniach zasilania. Jeśli nie dopilnują tego i przekroczą te poziomy zużycia mocy, wtedy będą musieli płacić olbrzymie, wielomilionowe kary.
Tyle, że z owymi poziomami też jest coś nie w porządku, bo one były naliczane w pandemii prawdopodobnie, tak?
Przed modyfikacją tego, przed nowelizacją tego rozporządzenia obowiązywało pojęcie tak zwanej mocy bezpiecznej. Tą moc określali użytkownicy i ona była na takim poziomie, który zapewniał bezpieczne funkcjonowanie obiektów. Zapewniał utrzymanie systemów krytycznych, systemów krytycznych dla klientów na przykład, czyli wentylacji. Natomiast to rozporządzenie zastąpiło tą moc bezpieczną określeniem mocy minimalnej i ta moc została wyliczona przez operatorów systemów dystrybucyjnych i w pewnym sensie narzucona użytkownikom. Natomiast te wyliczenia, nie znam dokładnie algorytmu tych wyliczeń, nie jestem specjalistą od energetyki, ale z tego co wiem, te wyliczenia były dokonywane na bazie roku dwa tysiące dwudziestego i dwudziestego pierwszego, w których to latach, jak pamiętamy, były lockdowny, centra handlowe i biurowce też w dużej części były nieczynne, były puste, nie zużywały energii.
Panie dyrektorze, czy na działanie tego prawa ma również wpływ cena energii, która jest coraz wyższa? I jeszcze proszę mi powiedzieć, jak pan ocenia, jak, jak duże jest prawdopodobieństwo zamykania owych punktów w skali od jednego do stu, jak pan myśli?
Cena energii to jest jeden problem, natomiast drugim problemem jest jej brak. Tak jak wspominałem, tej energii w systemie coraz częściej brakuje, a jeśli lato będzie upalne, jeśli warunki pogodowe będą niekorzystne i energia z O Z E nie będzie dostarczana, to to ryzyko zastosowania tych wprowadzonych ograniczeń będzie bardzo wysokie.
Jak bardzo?
Ja je oceniam w tej chwili nawet na pięćdziesiąt procent.
A mógłby pan dyrektor powiedzieć nam, co oprócz centr handlowych mogłoby paść ofiarą tego nowego prawa?
Ja nie wiem, jak te ograniczenia zostały w, wprowadzone w innych branżach i trudno mi to komentować. Nie wiem, jak to wygląda w przemyśle na przykład, ale w tej branży, którą ja reprezentuję, czyli w branży centrów handlowych, ale też w zaprzyjaźnionych branżach, w branży wielkopowierzchniowych sklepów, w branży biurowców, w branży magazynowej, te ograniczenia mogą prowadzić do konieczności zamknięcia tych obiektów właśnie z tego powodu, że te systemy krytyczne dla obecności ludzi, czyli zapewnienie wymiany powietrza, wentylacji, odpowiedniej temperatury, nie będą mogły być podtrzymywane, nie będą mogły działać, a generatory, którymi te obiekty dysponują, nie wystarczą, żeby te systemy podtrzymać.
Obiekty, o których pan mówi, prawdopodobnie mogłyby być zamknięte nawet na trzy dni lub dłużej, w zależności od tego, ile trwałyby upały, prawda?
Tak, to będzie zależało od tego, jak długo, na, na jak długo będzie ogłaszany ten najwyższy, czy te najwyższe stopnie zasilania i my tego nie wiemy. Co gorsza, nie wiemy też dokładnie, kiedy, z jakim wyprzedzeniem będą ogłaszane te stopnie zasilania. W związku z tym bardzo trudno się do tego przygotować. Mamy obawy, że one mogą być ogłaszane dosyć nagle, a w związku z tym może to doprowadzić do tego, że, że wystąpi konieczność zamykania tych obiektów właśnie bez uprzedzenia.
Panie dyrektorze, co by Państwa uspokoiło? Państwa, którzy składali list do Ministerstwa Klimatu i Środowiska.
W naszym piśmie do ministerstwa zwracamy się oczywiście o spotkanie, podczas którego chcielibyśmy przedyskutować te problemy. Natomiast, tak jak zasygnalizowałem, widzimy tutaj przede wszystkim trzy problemy. Po pierwsze, zmiana tego określenia czy tej definicji z mocy bezpiecznej, czyli takiej, która gwarantuje bezpieczeństwo obiektu na moc minimalną, która jest wyliczana według jakiegoś algorytmu. Po drugie, sposób wyliczania tej mocy minimalnej. Nie wiemy, jak ten algorytm działa, ale też wiemy, że uwzględnia on te okresy, podczas których zużycie prądu i gazu w tych obiektach było bardzo nieduże ze względu na lockdown, ze względu na to, że te obiekty były nieczynne, więc trudno w tej chwili zastosować te zużycia do dzisiejszych czasów. I wreszcie trzecia nasza obawa, którą chcielibyśmy wyjaśnić, to sposób komunikowania tych, wprowadzania tych ograniczeń, wprowadzania kolejnych stopni zasilania, tak żeby było wiadomo, kiedy one będą wprowadzane, z jakim wyprzedzeniem i dokładnie w jaki sposób.
Jeżeli będą Państwo doinformowani, to wpłynie to na zminimalizowanie problemu, czy jednak problem będzie? Mimo wszystko.
Problem pozostanie, bo tak jak powiedziałem, główny problem to jest to, że te moce są za niskie po prostu i one nie wystarczą, wyliczone według tych algorytmów, o których mówiliśmy, i one nie wystarczą na funkcjonowanie tych obiektów i tutaj chcielibyśmy się zwrócić jeszcze raz wyliczenie tych przydziałów dla naszych obiektów.
Koszty. A kiedy, panie dyrektorze, wpłynęło pismo do Ministerstwa Klimatu i Środowiska?
Myśmy sygnalizowali ten problem w maju, zwróciliśmy się na koniec maja, dwudziestego czwartego maja do ministerstwa z prośbą o takie spotkanie.
A kiedy powinniście Państwo spodziewać się odpowiedzi?
Czekamy cały czas na wyznaczenie terminu spotkania w ministerstwie i mamy nadzieję, że to nastąpi jak najszybciej.
Ktokolwiek się z Państwem kontaktował?
Na razie, na razie czekamy na wyznaczenie terminu takiego spotkania.
Panie dyrektorze, trzymam kciuki za pomyślne rozwiązanie tej sprawy. W końcu dotyczy ona również i nas, klientów, choćby na przykład centrów handlowych. Dziękuję, że poświęcił nam pan czas. Pan Krzysztof Poznański był gościem Gazety Finansowej. Do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.